Idzie swatka kuntel Suzy. Czy interes pragnie robić?
Czy coś kupić?
Czy coś sprzedać?
Czy coś stracić, czy
Czy zarobić?
Czy zarobić?
zarobić?
Mordka! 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 Szalom, Mordka.
Szalom, szalom. <clears throat>
Ty nie wiesz, co ja dla ciebie mam.
Co znaczy, ja nie wiem, co ty dla mnie masz?
To ty wiesz, co ja dla ciebie mam?
Ja wiem.
Oj wej, ja mam partię.
Jaką partię? Polityczną.
Jaką tam polityczną? Ja mam partię matrymonialną dla twojej siostrzenicy. No palce lizać. On jest bogaty jak król, on jest potężny jak król, on jest mądry, przystojny jak król i on w ogóle jest król.
Jaki król?
Mordka, a ilu ty króli znasz?
Ahaszwerosz? Ale on jest goj.
Aha. On jest bogaty, on jest potężny, on jest król. On może mieć jedną wadę.
Ale Ahaszwerosz jest żonaty.
A od komu to kiedyś w tym mieście przeszkadzało? <laughs> Jak on zobaczy naszą Esterkę, to on się w niej zakocha na śmierć i zabój.
Esterkę.
Jaha.
Esterka to przecież jeszcze dziecko. Niespełna 30, no góra 40. Ja najpierw muszę wydać za mąż jej starszą siostrę, bliźniaczkę Barszebę. Ona mi działa na nerwy.
Barszebę. Ona jest brzydka jak noc.
To on jej nie musi oglądać w nocy. Dosyć się na nią napatrzy w dzień.
Ale ona jest gruba jak nasz narrator.
Tylko nie gruby, nie gruby, puszysty.
I w dodatku ona jest garbata.
Kuntył.
Mhm.
Gdyby ona była szczupła,
Mhm.
piękna i nie miała garbu, to ona by sobie znalazła Żyda, może nawet dentystę.
Mordka, Mordka, ty nic nie rozumiesz. Król potrzebuje dziewicy prima sort. Jak ty mu dasz Esterkę, to on cię obsypie złotymi dolarami.
Złotymi dolarami.
Mhm.
Co ty nie powiesz? A ile teraz dolar stoi?
2,373 do szekla i 3,222 do riala na Forexie.
No to ja się jeszcze zastanowię.
Mhm, mhm.